Siema widzowie, z strony SNAMI, to jest kolejny odcinek z nowej gry na kanale. Jak ona się nazywa, Fikus?
Zero Hour.
A, Zero Hour, no.
Na chyba.
No No odpaliłem.
Dobra, odpal. Aha.
Nie masz tego?
Nie.
Aha.
Ze storem?
No.
No, to sobie odpaliłem teraz to sam.
A, dobra, to się samemu odpala.
No.
Myślałem, że to automatycznie. Dobra, w każdym razie jesteśmy policjantami, co mają uratować zakładników i jazda z tym.
No. Co, kupiliśmy sobie wczoraj, dzisiaj mieliśmy to już pobrane i sobie gramy.
No.
Ja nie wiem.
Się zastanawiałem, czy dobry wybór.
No, czy nie zwrócić.
Powiem. <laughs> Nie no, dobra. Co-op session. Terror House. Dobra.
Dobra, ja wiem, że zostałem taki sobie build, co mam i chuj.
A ja bym chciał, czy da się coś? Modify. O, weź sobie wejdź w Modify, naprawdę, nie?
No, flashlight.
No.
Tyle mi wystarczy. Do szczęścia.
Ja sobie wezmę jednak to. Dobra. I let's go. I'm ready. Execute now. Dobra.
No, i lecimy.
Co ja mam na tym?
Jak to flashlight?
Ja mam kropkę laserową. To mogę jednak nie. Dobra, nie no, coś tam się przyda. Myślałem, że to będzie taki laser laser. I na tym mam kurwa latarkę.
Jak się włącza latarkę?
Na T. I ten laser.
A dobra, widzę.
Dobra. <laughs> Chłop niespodziewanie mi tu wyszedł. Okej, czyli jak mam ten laser, to w ogóle nie mam dostępu do celownika zwykłego, wiesz?
Jest tu nawet.
Celuję tylko z kropki.
Aha.
Co nie jest kurde złe, bo mogę sobie od razu z biodra napierdalać i szybko tego typu zapierdoliłem.
Dobra, jak na razie obchodzimy domek.
Ta gierka jest generalnie mega ciężka, nie? Kilka razy próbowaliśmy coś tu przejść. Jakoś się nie udawało. To jak wyłączę laser, to mogę normalnie zoomować? Ej, dobra. Jak wyłączę laser, to mogę normalnie. Dobra. Dwójka, kurwa.
Już jest. No co on, przez ścianę napierdala jeszcze tu.
No ja. No widzę, próbuję. Leży. Ale fajnie weszło, kurwa, nawet. Czekaj, bo tu na drzwiach mogą być te bomby, nie? Ja mam tego dosyć, tak szczerze. Chyba tu nie ma, nie?
O kurwa. Myślę, że to nie daleko.
Ała, nie dostałem. A co to było?
No najda sobie rzuciłem, ale chciałem do tamtych drzwi.
A to jest hajs.
No kurwa, utknąłem, nie?
Ale wyjdziesz przecież, widzę. Ej, bo już kilku zabiłem dobrych ludzi.
No na kucaku nie mogłem.
Znaczy dobrych ludzi. A, mam 30 HP. Na te drzwi nie spojrzałem, nie? Ja pierdzielę.
No nawet nie wiem, jak to kurwa wygląda, no.
Tutaj jest jakiś kabelek, widzę. I to pewnie na takie rzeczy trzeba widzieć, nie wiem. Kurwa, czekaj, bo... <laughs> Poczekaj, bo ja sobie położyłem się. Nie polecam klikać kontrola, nie? A to zmisklikuję cały czas.
Co to oni kurwa tu mają za...
Nie wiem, ale mam...
Linka to jest!
A bez kitu. Ja nie wiem, jak to się rozbraja. Możliwe, że C i to trzeba coś zrobić. Aha. Okej. Ja myślałem, że kucnę i to przytnę, nie? Jakoś. Wiesz, że trzeba przeciąć nożem, nie? Respawn. O co chodzi z tym respawn in next round? Co się musi... To jest w ogóle kod do sejfu.
No, pierdolę.
Ciężka gierka.
Kurwa, nie mogę nawet... No mogę te drzwi. One są na wyjście.
Znaczy zabija się ludzi z satysfakcją, to muszę przyznać, nie? I w ogóle jak gram tym laserem, to mi się przyjemnie gra. Nie wiem, jak ty odczuwasz to właśnie zabijanie.
No git jest, ale nie wiem, jakoś kurwa...
Ale gra jest taka sporna, no.
Drewniana.
Tak, dokładnie. Oba słowa dobrze opisują tę gierkę, nie?
Trochę taki krab. Mogę otworzyć te kurwa drzwi?
No i ten wykop śmieszny jest, nie?
Kurwa, słyszę tam typa.
No ja. I to też ta sztuczna inteligencja jest taka mech, nie? Że nie strzelam przez ścianę, wiesz, o co chodzi, nie?
No takie trochę krab. No kurwa, co jest? Nagle wszystkie drzwi są
A weź spróbuj to pociągnąć do siebie, jakbyś chciał. No to jest trup, nie dlatego, albo coś tam leży. No jest trup, blokuje. No właśnie, to też jest problem, ale to znaczy, że tutaj w sumie byłeś, bo zabiłeś kogoś.
Mogę przez to przejść?
Teraz nie <laughs> możesz wyjść.
Dobra.
<laughs> Możesz, dawaj, ze stopę strzel. <laughs> Sprawdź, co się da. Bądź testerem. Użyj granatu.
Mam tylko błysk.
<laughs> To ci nie za... O, ej, fajne to nawet. Ten flash.
No i co ja teraz mam zrobić, że
Nie wiem, myślę, że... Czekaj, trzeba coś... Da się tu restart zrobić? Ja mogę return to menu mogę.
Da się wyskoczyć przez okno?
Vote team, czekaj.
Dawaj.
A czekaj.
A vote team.
Ja nie mogę nic tutaj, mogę unmute.
No.
A vote abuse co to znaczy?
No.
Co to znaczy vote abuse? Bo nie wiem, co to znaczy abuse, ej.
No też. Chuj wie.
<laughs> Nie wiem, dobra, wyjdźmy do lobby może.
Ja też wychodzę sobie.
Ta. No właśnie, to są jakieś tryby w tym lobby. Quick match, co-op, cast, dobra, bla, bla.
I jednak teraz z banana.
Co? Ten, co gramy, to jest niby jakiś stary mod, ale naprawdę. A to jest w ogóle, widzę, hardcore napis. Ile to jest map, z tego co widzę, trochę ich jest. Które, bez kitu, ile ich to jest? To jest no. Nie wiem, nie chcę mi się tego liczyć. Ale za ciężka jest ta gra, kurde. Regular i hardcore są tryby, no i my gramy na regularnym. Bez kitu.
No i
Co?
nie wiem.
No bo regular i hardcore i my gramy na regularnym, nie? A weź teraz coś będzie na hardcore. Nie wiem, o co kaman z giereczką. Ale no nie jest jakaś. Nie wiem, nigdy nie grałem Ready or Not, ale mam takie wrażenie, że kurde jednak cena do jakości w sprawie tych dwóch gierek jest jednak to coś, nie?
A też z drugiej strony niby możesz płacić tam za markę, ale z drugiej strony ta gra kosztuje 4 dychy i...
No niby też.
No trochę kurwa sus jest, nie?
No. Trochę podejrzane totalnie.
No w sensie moim zdaniem ono spoko jest, ale kurwa tu coś się glitchuje, tam kurwa napierdalać do ciebie przez ścianę, tam chuj wie co się dzieje. Przez ścianę napierdalają, to jest w ogóle pojebane.
Nie wiem, ja sobie chociaż stuninguję broń na maksa, żeby chociaż raz, żeby chociaż obejrzeć fajnie stuningowaną broń, wiesz, nie?
Też kurwa fajne, że wszystko od razu masz, nie? Instant.
No niby jesteś policjantem i wchodzisz, nie? Tam, więc jakby teoretycznie czemu mieliby ci zabierać możliwość jakieś.
No ale
To są ADS.
jako gra to mogli dać też.
Żeby odblokować, a?
No.
Nie, to jest raczej coś takiego, żeby się pobawić. To jest taki raczej, bym powiedział, sandbox Rainbowa, nie? Tak szczerze. Nie wiem, co o tym sądzisz, ale jak dla mnie to jest bez kitu sandbox Rainbowa, nie?
No dla mnie to jest na pewno Rainbow Six.
No. Szczególnie to przechylanie się na boki.
Fajny zoom.
No fajnie to wygląda generalnie, nie jest coś chujowe, nie? Ale jakoś tak coś. Ej, co jest XD? No, rapista jest fajniejsze. Widzę, że niektóre dodatki w ogóle nie są kompatybilne. W sensie mogę je założyć, ale nic mi nie dały, wiesz?
No ja też tak mam.
Bo założyłem.
Co jest kurwa? Widzisz z tym gościem tu?
No i <laughs> widzę, widzę. Chodzi mi o to z tymi dodatkami.
Ten co Ohio Dance'a tu kurwa tańczy.
<laughs> Tak, że mam założone.
Ja mam latarkę założoną i ona jakby nie tak.
No, no, no. Nie mogę użyć latarki, bo mam celownik. W sensie ja mam laser, nie? Założony. I nie mogę. A na pistolecie mam celo i laser, nie? I to co mi.
No,
I tam, a tam mogę, nie? To jest XD.
akurat pistola sobie nie tuningowałem, ale
O kurde, to jest trójka.
Latarka.
Easy. <laughs> Easy. No raz dobra, jak tu trójkę zabiliśmy, to niby łatwo tu wejść można.
Dobra, przeskakuję. Tylko, że są...
Dobra. Jak to się robi? Aha. Dobra, skopa też idzie. No i znowu się położyłem, nie? Mi z klikiem. Chujowo się tu kładzie i wstaje, naprawdę, bo trzeba odczekać, aż on po prostu to zrobi, nie? Nie ma czegoś takiego, że możesz sobie przerwać animację, wiesz, kucania, nie? On sobie musi położyć się i dopiero wstanie.
No.
Co tam próbujesz? Dawaj głównymi tam idziemy. Podoba mi się gra cieni w tej grze. Widziałem w ustawieniach możliwość, że maksymalnie iloma cieniami może operować gra, nie? Jakby wiesz. Że maksymalnie naraz 5 cieni włączono, nie? Czyli chodzi o to, że 5 poziomów oświetlenia.
Aha.
Co ty chciałeś rozwalić to ja? Mi się wydaje, że trzeba mieć jakieś wyposażenie.
No już teraz...
Czekaj, bo tu jest znowu ten granat.
W ogóle...
O, tak można.
No.
Ale chyba tylko od strony, gdzie to jest założone, wiesz, mi się wydaje.
No. To był normalnie nade położony na to.
No, no i kurde, ta.
Przy tej lince.
I bardzo prosty ten.
I linka.
To jest wkurzające generalnie te pułapki, nie?
No.
Tak szczerze. Bo to jest po prostu rzecz, na którą trzeba mega zwracać uwagę, a ona tak w sumie niewiele zmienia. I te drzwi!
Ej, czekaj!
Co?
Latarka na broni działa tak, że jak dasz zooma.
Co? To nie u mnie, bo ja mam laser i się nie świetla, nie?
No klikam zooma i... Czyli
Ten laser. Nie wiem, obecnie nie mamy chyba żadnego przejść.
dobra, to... Uważaj!
Aha. To czekaj, bo ten nade jest od strony w ogóle zewnętrznej drzwi.
Jak to dymny chyba.
Ej, to jest gościu. XD.
To jest ten Fortnite Dance, no.
<laughs> Ja?
Chyba.
Ej, tu tędy mogliśmy i tak przejść. Dobra, tu nie ma żadnej linki.
No tu jest jakieś kody. Aha.
To jest miejsce, gdzie się zablokowałeś. Ale też, że takie niedopracowane miejsce, gdzie można się zablokować, to jest chamskie.
To były drzwi z kodem, nie?
Ja, plecy mamy. W ogóle ich jest... No i a jej daję o sobie znać. Po prostu świetnie im idzie myślenie.
Uj. Idę na...
Ty, nie wiem czemu teraz są tak daleko zoom, kuźwa. Zoomie z pistoletu sobie, nie? Mam go mega daleko.
O kurwa! To było trzech. Powiem tak, jeżeli ta gierka była za darmo, nie?
To fajna.
No. O kurwa, w szafie.
W sensie no niby daleko się dwie dychy.
26. <laughs> To jest ten do uratowania właśnie cel.
Dobra.
Dobra, tu nikogo nie ma. Kolejny cel. I kolejny cel.
No, trzeba dwóch uratować. Czy nie?
Czyli mamy wszystkich trzech. A nie, to jest ten sam, tylko dwa razy widziany. Nieważne. To dwóch. No ale chyba tylko dwóch trzeba w ogóle uratować? Nie wiem.
Nie, na tabie masz. Objective 0 na 3 mamy. Zrobione.
No, tylko że trzeba rescue unknown 1, unknown 2, czyli na dwóch, nie? No i dobra, i lecą za mną.
Mhm.
To jeszcze jakoś wyjść. A nie można oknem? To by było oddało. A nie można. Ja pierdolę, czemu? Bez sens. Fajnie, że ci widzę przez ścianę. Znacznik twój. Zwróćmy ten drogą, którą przyszliśmy, nie? Tak najbezpieczniej będzie.
No to co to kurwa? Też co leży kurwa.
No ja go sam załatwiłem. Ale nie kumam też, czy to jest jakiś błąd, czy co? Ej, typa się tu poddał. <laughs> Patrz to!
Police!
<laughs>
Police! Get down!
Rolać typa, chodź tu. Niech se jest. Ej, plecy! O dobra. Kurwa.
To była podpucha.
Ta, to się poddaje, a tu... No właśnie, zaczął to strzelać. O. Dobra, którędy my weszliśmy? Tędy?
Właśnie nie wiem, trochę schodów.
To jest wyjście chyba całkowicie, czy nie? Balkon, kurwa.
Patio.
No oni chyba nie pójdą liną z nami, nie? Nie zeskoczą. Trzeba znaleźć normalną trasę jednak. Mi się wydaje.
Też bym tak powiedział.
Chociaż w Rainbowle się tak da, oni wskakują na plecy i jazda, nie? Dobra, to jest wyjście.
No tu by każdy wybity. W teorii nie powinien być.
Gdzie jest jakiś rescue zone? Pewnie tam obstawiam.
Czekaj, co nie odpierdałem?
Co? Może już koniec? Zobacz tab. Rescue. Tam masz dwa obiektywy na 3.
Dobra.
Czyli oni są bezpieczni. Nie jest to według mnie najbezpieczniejsze miejsce, zważywszy na to, że enemy nieraz wyszli stąd. <laughs> I nas nawalali. Suspect alive. I co? Traps triggered. Aha, my musimy w ogóle 3 na 5 pułapek. Czyli jeszcze dwie pułapki są z najdami. I kurwa, ktoś strzela.
Jakiś debil na schodach zbugowany.
Ty, a to nie jest żywa? Ej, czemu? Co moja postać? Dobra. Nie, no to jest trup. Nie, mnie zawsze cały czas ten, jak ty go nazwałeś, jaki dance?
Och, jeden albo Fortnite.
No, to on mnie cały czas straszy, bo ja do niego za każdym razem magazynek wywalam, jak przychodzę obok, nie?
Też nie mogę otworzyć. Czyli co, musimy ich wyjebać, czy najdę znaleźć, bo nie kumam. Jesteś w ogóle na samej górze?
No, chyba ja. Co mamy?
Minąłeś tego typa. Ej, odstrzelić tego, co się poddał.
Ja go zostawiłem.
No ale w sensie nie wiem, czy to nie jest obiektyw, że zajeb, nie? I chuj.
Nie wiem, jebnął wtedy.
A nie ma tam opcji, że go skuć, co ty? A ej, jest na V w ogóle mele. Ej, idę do niego zobaczyć. Ej, jest, jest, jest! Na F, mogę go skuć. Skułem go normalnie, fajna animacja. Nie no, spoko gra, ale kurde... Czuć, że taka, no...
Nie najwyższy budżet.
Niedopracowana, no.
No nie wiem. Ja mówię, jakby była za darmo, to sobie nie pykał.
Kurwa.
Może.
Suspect arrested 1. Jeszcze 9 niby. Aha, alive 9, kurwa. Nie wiem, jest dużo drzwi, przez które się nie da przejść, nie?
Co, że 9 enemy?
Tam nie wiem, gdzie ty jesteś, tam już. Na piątce jest mapa. I co jest? <laughs> Ja mogę rysować te trasy. Ciekawe, czy to jest widać. Ty, narysuję nas. Widać to?
Chuja na rejsy.
Ja tu widzę jakiś elektryczny punkt na mapie. Jest pod nami jakby.
Ja wiem, że gdzieś napierdalam.
A jest ten z kodem. A kodu nie mam, nie wiem. Co napierdalają do mnie?
Nie wiem, coś ktoś tu napierdala.
Jak wyjść z mapy? Ej, jak...
5.
Ej, jestem w mapie i nie wiem, jak wyjść z mapy.
5.
A, 5, dobra. Hieny.
Nie wiem, tu ktoś gada coś. Ej, te FPS to by fajne.
Co się stało? FPS mówisz?
Otwórz to kurwa.
No i wkurwa to przejście najbardziej. Rzucam najda, uważaj ten. Jak rzuciłem? Nie wiem, chyba nie. Ej, tu coś jest, jakaś skrzynka. Spację klikam, wyłączyłem światła. Coś wyjebało. Dobra, odpalam światło. Nie no, wyłączyłem światła, to zaraz. Ej, może można tam z kodem przejść, bo wiesz, prądu nie ma. Gdzie jest to z kodem przejście, pamiętasz? A na ale ci się zoomuje. Jakby alternatywne zoomy są.
Nie, ale my to... Aha, nie ma ammo, kurwa.
Okej. A ja nic nie widzę w tym pomieszczeniu. Przez te światła. XD.
Nie, ja wiem, że to... Ja wiem, że ten pokój...
Był zamknięty.
Kurwa, nie ma ammo do niczego. Chyba.
No był, nie dało się wejść, a?
Nie. No my przez niego przechodziliśmy.
Jak to? Nie pamiętam takich akcji.
No bo ten pokój z kodem to... Nawet mówiłem, że... O, tu jest pokój z kodem, a kurwa sobie je otworzymy.
Nie, mi się wydaje, że my przez ten pokój przechodziliśmy w innym poziomie. W sensie w innym podejściu.
Dobra. To było głupie. W ogóle dostałem autoreport? Trafię.
Ajajaj. Ten co w szafie znowu.
Dobra, tak się myślę, że nie ma sensu dalej próbować, ale uratowaliśmy wszystkich, nie?
Autoreport, kurwa.
Nie wiem, ja dostałem w ogóle autoreport za to, że ja wtedy zginąłem. Normalnie się wyświetliło autoreport, nie? Nie ogarniam. Dobra, ja jestem zadowolony z tego, że wszystkim uratowaliśmy, ale nie wiem, co dalej z tą grą.
Kurwa, jaki
W każdym razie nie zapomnijcie skomentować, zasubować, załapkować. Trzymajcie się, cześć, elo elo.